W dzisiejszym filmie pokażę Wam czterodniowy plan treningowy, omówię wszystkie ćwiczenia, opowiem o ilości serii, pogadamy czemu tak, a nie inaczej. Także jeśli szukasz gotowego czterodniowego planu treningowego, to bardzo dobrze trafiłeś. Także zaczynając, zaczynamy od treningu góry A. Zaczniemy w tym dniu treningowym od wyciskania na skosie dodatnim. Tutaj zrobimy trzy serie w przedziale od ośmiu do dziesięciu powtórzeń z metodą progresji właśnie osiem dziesięć, to znaczy, że zakładamy dany ciężar. Jeżeli wykonamy nim osiem powtórzeń, to na następnym treningu staramy się wykonać tym ciężarem dziewięć powtórzeń. Jeżeli uda nam się zrobić dziesięć powtórzeń, dokładamy ciężar dwa i pół kilo, jeden dwadzieścia pięć, to już zależy jak tam macie na siłowni, i wracacie znowu do liczby ośmiu powtórzeń. I tak działa ta metoda progresji. Wyciskanie na skosie dodatnim bardziej angażuje górę klatki, przód barku. Bardzo dobre ćwiczenie, więc warto od niego zacząć. Jako drugie ćwiczenie mamy tutaj rozpiętki butterfly, to znaczy rozpiętki na maszynie. Lepsze one są od rozpiętek takich leżąc z hantlami, bo tutaj przez cały tor ruchu nasza klatka piersiowa jest pod napięciem. Czy jesteśmy w samym przodzie, tutaj z, z przodu, czy jesteśmy na końcu, cały czas ta siła działa i ciągnie nas w tamtą stronę, więc ta klatka jest w całej fazie ruchu rozciągana. Tutaj trzy serie również, dwanaście piętnaście powtórzeń, ćwiczenie bardziej izolowane, więc tutaj większa ilość powtórzeń, żeby nie walczyć z ciężarem, a przećwiczyć dobrze ten mięsień. I tymi dwoma ćwiczeniami mamy klatkę zamkniętą, bo więcej nam nie potrzeba na klatkę na jednym treningu, a w skali tygodnia też ta ilość serii będzie się zgadzała, o czym jeszcze tam pogadamy później. Jako trzecie ćwiczenie mamy ćwiczenie na plecy, angażujące plecy, jest to podciąganie. Jeżeli ktoś nie potrafi się podciągać, no to może robić ściąganie tutaj drążka z góry, mimo że on tam potem będzie ono w drugim planie, no ale jeżeli nie jesteś w stanie się podciągać, możesz robić to. Lub najważniejszą rzeczą, żeby się nauczyć podciągać, jeżeli nie potrafisz, podciągaj się z gumami lub postaraj się powoli opuszczać, to znaczy wchodzić na jakieś podwyższenie i opuszczając się powoli w ruchu ekscentrycznym też trenujemy mięsień i zwiększamy jego siłę. Także to taki protip dla ludzi, którzy nie potrafią się jeszcze podciągać albo podciągają się mało razy, bo tutaj mamy wpisane pięć max, to znaczy jeżeli podciągasz się pięć razy, to rób trzy serie po pięć, trzy serie po sześć i tak się staraj progresować, aż dojdziesz do jakiejś dużej ilości powtórzeń typu dwadzieścia to wtedy warto wrzucić sobie tam wtedy ciężar, nie? I robić osiem na przykład powtórzeń z dołożonym ciężarem. Kolejnym ćwiczeniem jest wiosłowanie. Tutaj ja bym preferował sztangą, ale wiem, że tą sztangą technika różnie bywa. Często to jest na stojąco, więc wpisałem wiosłowanie. Możecie albo wiosłować hantlem, albo wiosłować właśnie sztangą. Trzy serie, dziesięć dwanaście, nie przesadzać z ciężarem, pochylić się dobrze i bardzo ładnie pracować nad ruchem, żeby ten ruch szedł z łokcia, że tak powiem, a nie z bicepsa. Tak, żeby te, ten ciężar był wiosłowany, a nie podnoszony na biceps jakoś tu wysoko do klatki. Staramy się tu w okolice kolców biodrowych dotykać sztangą, no lub ewentualnie hantlem, jakbyście chcieli za siebie, a nie do siebie wiosłować. Bardzo fajne ćwiczenie i tu trzy serie, dziesięć dwanaście. Myślę, że też dwa ćwiczenia wystarczą na początek. Później, jeżeli zaczniesz progresować, możesz dołożyć sobie po serii, ale na początek te trzy serie jednego i drugiego ćwiczenia na plecy powinny również wystarczyć. Piąte ćwiczenie, wznosy, wyciąg lub maszyna, to znaczy wznosy na bok barku. Ja preferuję, mam taką fajną maszynę akurat na siłowni, na której przez cały właśnie tor ruchu również pracuję nad barkami. Wy możecie zrobić to na wyciągu lub na jakiejś maszynie, jeżeli macie taką podobną. Cztery serie, dwanaście piętnaście powtórzeń, większa ilość powtórzeń, żeby te barki trochę przepompować. Cztery serie i to jedyne serie na barki w ciągu tego dnia. Pracują one na wyciskaniu dodatnim, więc nie ma co z barkami przesadzać. I kolejnym ćwiczeniem jest biceps jednorącz na wyciągu. Tutaj ustawiamy się tyłem do wyciągu, łapiemy za rączkę uchwyt taką na, na jedną rękę i w takim delikatnym napięciu bicepsa uginamy tutaj rękę i pracujemy tutaj powoli, dokładnie. Bardzo dobre ćwiczenie, przećwiczymy tutaj mięsień w pełnym rozciągnięciu, więc naprawdę jedno z topowych ćwiczeń na biceps. Trzy serie, dwanaście piętnaście powtórzeń, to samo co z barkami. Siódme, Francuz jednorącz na wyciągu. Trzy serie, dwanaście piętnaście, to samo co w bicepsie, to samo co w barkach. Wyciąg z, z tyłu, ustawiamy sobie na wysokości, żeby łatwo było nam wziąć i nad głową. I tutaj też jednorącz, ponieważ skupiamy się na pracy jednej ręki, możemy wyizolować jeden mięsień, a jeżeli robimy oburącz, to wiadomo, jedna silniejsza ręka może pracę przejąć. I jako ósme ćwiczenie odwrócone rozpiętki, czyli na tej samej maszynie, jeżeli macie, czyli butterfly, zamiast przyciągać, ustawiamy się, odpychamy sobie ćwiczenie na tył barku, dwie serie dwanaście piętnaście, tył barku większość ludzi ma słaby, więc mamy na ten tył barku jakieś ćwiczenie. Wiadomo, tył barku pracuje jeszcze tutaj w wiosłowaniu, pracuje w podciąganiu, biceps pracuje w podciąganiu, biceps pracuje w wiosłowaniu, triceps pracuje w wyciskaniu.
Także jakby tak zliczył tę serię, to nie ma co się przejmować, że mamy tylko jedno ćwiczenie na biceps, triceps i bo w ogóle w skali takiej, tu na koniec będzie podsumowanie, ile serii wychodzi, na co w takiej skali jest to ok. Nie ma co wrzucać na razie więcej ćwiczeń. Jeżeli ćwiczysz, jeżeli zaczynasz, jeżeli zaczynasz tym planem, daj poćwicz nim pięć sześć tygodni, zobaczysz. Wtedy dorzuć serię, dorzuć ćwiczenie, zmodyfikuj sobie już go pod siebie. To jest gotowy szkic planu, który możesz zacząć. No i później mamy dół A. Możemy ćwiczyć góra, dół, wolne, góra, dół. Możemy też ćwiczyć góra, wolne, dół, wolne, góra, wolne, dół. Jak chcecie, sobie podzielicie. Tutaj nie ma to większego znaczenia. Jeżeli będziecie trenowali na zmianę, to regeneracja powinna zostać zachowana we wszystkim. No i trening dołu zaczynamy od dwugłowych na maszynie siedząc. Czemu zaczynamy od dwugłowych? Większość ludzi dwugłowe też ma słabsze niż czworogłowe, więc warto od nich zacząć, potraktować to ćwiczenie jako taka forma rozgrzewki, dogrzanie tych nóg. Wiadomo, przed przysiadami warto sobie te nogi dogrzać dobrze, więc mamy tu trzy serie dziesięć dwanaście powtórzeń. No i następnym ćwiczeniem będzie forma przysiadu. Wpisałem tutaj przysiad lub hack squat lub różnie. Co, co tutaj będziecie, preferuję klasyczny przysiad, ale jeżeli masz jakieś ograniczenia, jeżeli nie możesz, jeżeli masz problem z kolanami, spróbuj hack squatu na przykład, nie? Żeby to była jakaś forma przysiadu, gdzie będzie ten ruch przysiadu odwzorowany, żeby wykonywać ten ruch przysiadu. Trzy serie, sześć osiem powtórzeń. Czemu nie więcej? Więcej powtórzeń to by było już cardio dosłownie. sześć osiem na przysiadach to i tak jest bardzo... Jeżeli wejdziesz już na jakieś porządne ciężary, to zobaczysz, że to jest katorga. Także to mamy. No i trzecie ćwiczenie, prostowanie czworogłowych. Trzy serie dziesięć piętnaście. Czwórki na maszynie, nic prostszego. Pięknie, fajnie i przyjemnie, tak? Kolejne ćwiczenie, Bułgary. No i tu już tak przyjemnie nie jest. Bułgary, dwie serie dziesięć dwanaście. Ćwiczymy y, każdą nogę oddzielnie, także dbamy o to, żeby proporcji nie było. Bułgary, bardzo dobre ćwiczenie, jeżeli chodzi o takie rozciągnięcie i mobilizację całego ciała, więc warto zrobić Bułgary. Bułgary, dwie serie dziesięć dwanaście powtórzeń, jak mówiłem. Piąte ćwiczenie, prostowanie ławka rzymska, dwie serie dziesięć dwanaście. Na ławce rzymskiej ważne, żeby się nie przekaszać za daleko, tylko pracujemy tutaj pośladkiem, tak? To jest ćwiczenie na pośladek, no trochę na dwójki. Pracujemy, żeby nasz pośladeczek się ładnie spinał. Nie musimy się przepinać daleko. Spinamy pośladek, rozciągamy i spinamy. Trzeba ćwiczyć pośladek. Pośladki to bardzo ważne mięśnie. Ćwiczenie szóste, brzuch. Czemu w dniu nóg brzuch, albo w dzień góry jest więcej ćwiczeń, więc dajemy brzuch w dzień dołu. Może brzuch trenować i w dzień góry, jak masz czas. Brzuch to brzuch, można ćwiczyć go i cztery razy w tygodniu, jeżeli ktoś chce. Tutaj mamy Allachę, cztery serie dziesięć dwanaście. Bardzo fajne ćwiczenie, w którym da się progresować, patrząc na ciężar.
Przechodzimy do treningu góry B i w górze B mamy jako pierwsze wyciskanie na ławce płaskiej. Typowe wyciskanie, trzy serie, pięć osiem powtórzeń. pięć osiem, żeby to było takie siłowe, żeby tutaj szło, zachodziła hipertrofia, żeby trochę tej siły przybierało, można sobie progresować ładnie. Tutaj jest tak samo, pięć osiem powtórzeń to to samo, co mówiłem w poprzednim. Zaczynasz na ciężarze od pięciu, zrobisz trzy serie, w następnym treningu robisz sześć powtórzeń, trzy serie, dojdziesz do ośmiu, dorzucasz ciężar, schodzisz na pięć. Taka jest metoda progresji w tym planie treningowym. Jeżeli chodzi o tempo, może jeszcze powiem. Staramy się opuszczać około dwóch sekund, minimalną pauzę zrobić na dole i około sekundę wyciskać do góry. Drugie ćwiczenie, wyciskanie hantli na skosie dodatnim, trzy serie, osiem dziesięć powtórzeń. Preferuję tutaj, żebyście dali trochę większy skos niż Wam się wydaje, żeby to nie było kopiowanie ćwiczenia numer jeden, czyli wyciskanie na ławce płaskiej. Jeżeli robisz duży mostek, no to przy skosie dodatnim tak hantlami, no to wychodzi, że w końcu wyciskasz tak samo na płasko, więc dajcie trochę większy skos. Klatkę mamy załatwioną przez cały tydzień i przechodzimy do pleców. Tutaj ściąganie drążka do klatki. Jeżeli na przykład nie umiecie się podciągać i w tamtym treningu robicie ściąganie drążka szeroko, to tutaj na przykład zróbcie ściąganie drążka wąsko. Trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń, bez żadnej filozofii. Numer cztery. Wiosłowanie siedząc. Hammer, maszyna. Możecie robić to na wyciągu, do siebie. Tutaj pracujemy bardziej nad czworobocznymi, bardziej nad tak zwaną grubością tych pleców, nie szerokością, nie najszerszymi. Tutaj mamy również trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń. I kolejne ćwiczenie na plecy. W tym planie mamy ćwiczenie na plecy trzy, nie dwa, tak jak w tamtym. Ćwiczeniem tym jest narciarz. Dwie serie, dwanaście piętnaście. Technicznie bardzo dobrze to ćwiczenie tutaj powoli Wam rozciągnąć ten mięsień. Bardzo dobre ćwiczenie, dwie serie, polecam robić to powoli i na delikatnie ugiętych rękach, żeby to nie było na prosto. Delikatnie z-, z-, zgąć łokcie, delikatnie i wtedy tutaj sobie robić narciarza. Numer sześć, ćwiczenie w górze B, to są wznosy hantli bokiem. No tutaj klasyka, wznosy hantli, topowe ćwiczenie, cztery serie, dziesięć dwanaście powtórzeń, nie ma o czym dyskutować. Też mamy tylko jedno ćwiczenie na bok barku, no bo jest wyciskanie na skosie dodatnim, więc te barki również w tym ćwiczeniu pracują. Jako siódme ćwiczenie uginanie na biceps siedząc pod lekkim skosem, także lekki skosik dajemy i biceps, żeby był w rozciągnięciu. Jedna ręka, druga ręka, jedna ręka, druga ręka. Proste, proste. Trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń. Bardzo dobre ćwiczenie na biceps. Numer osiem. Prostowanie ramion na wyciągu. Wyciąg z góry, drążek i prostujemy sobie triceps. Wiadomo, o co chodzi. Trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń. Kolejnym Dniem treningowym będzie dół B. Już tu sobie odpalam. Dół B. Dół B bardziej nastawiony na, tak jak yy, na przykład góra B była bardziej nastawiona na plecy, bo tam było więcej ćwiczeń, dół B bardziej nastawiony na dwójki. Pierwsze ćwiczenie, martwy ciąg rumuński. Trzy serie, osiem dziesięć. Albo hantle, albo sztanga. Zależy, co Ci leży, zależy, co wolisz. Ważne, żeby mieć ruch prostowania biodra. Musi być jakiś rodzaj martwego ciągu. Numer dwa, dwójki na maszynie leżąc. Tam było siedząc, tu jest leżąc. Nie masz takiej maszyny leżąc, spróbuj zrobić też siedząc, nic się nie stanie. Dwójki trzeba ćwiczyć, a ćwiczeń na dwójki no nie ma za dużo takich, które są powiedzmy wygodne, nie? Więc róbmy te dwójki na tym, na czym mamy. Trzy serie, dwanaście piętnaście powtórzeń. Następnie suwnica, dwie serie, dziesięć dwanaście powtórzeń. Tu w suwnicy polecam Wam trochę szerzej ustać, żeby może trochę bardziej pośladkiem popracować. Także szerszy trochę rozstaw nóg zróbmy i będzie spoko. Numer cztery, prostowanie czworogłowych. Również bez żadnej filozofii, to samo co w tamtym treningu. Prostujemy czwórki, trzy serie, dziesięć dwanaście powtórzeń. Numer pięć, odwodzenie nóg na maszynie, trzy serie, dwanaście piętnaście. Jeżeli nie macie takiej maszyny, to jakieś ćwiczenie na pośladek. Nie wiem, może być to hip thrust albo jakaś maszyna z wypychaniem nogi do tyłu. Tu odwodzenie, właśnie pracujemy nad pośladkiem. Przywodzenie, pracujemy nad przywodzicielami. Mięśnie zapomniane, warto ćwiczyć. Jeżeli nie masz do nich maszyn, no to tutaj musisz wrzucić sobie jakieś ćwiczenie na pośladek. Najlepiej, albo na przywodz-, przywodzenie nóg można robić też na ławeczce. Coś takiego bym radził Ci wstawić, jeżeli nie możesz robić tego, co tutaj jest pokazane. Trzy serie, dwanaście piętnaście powtórzeń. I numer siedem, unoszenie nóg w zwisie brzuch. Wisimy na drążku i przyciągamy kolana do brzucha lub całe nogi, jeżeli dacie radę. Cztery serie, osiem powtórzeń do maksa. To samo co z podciąganiem. Jeżeli nie jesteś w stanie robić ośmiu, rób jakieś inne ćwiczenie na brzuch albo staraj się robić negatywy. Jak już sobie dobijesz tam do bardzo dużej ilości powtórzeń, no to możesz zmienić ćwiczenie, możesz dodać ilość serii lub zmienić tempo. No i tym oto akcentem doszliśmy do omówienia całego tego planu treningowego. Podsumowując, mamy dwanaście serii na klatkę piersiową w tygodniu, czternaście serii na plecy, osiem serii na barki, dziesięć w nawiasie, bo te barki pracują w innych ćwiczeniach, więc ja bym liczył jako dziesięć, bo licząc serię z wyciskania na skosie dodatnim, to pracują trochę barki i w objętości liczyłbym to jako dziesięć serii.
Biceps sześć, w nawiasie dziesięć, to samo, biceps pracuje wiosłowanie, podciąganie, dziesięć serii można liczyć. Triceps sześć dziesięć, to samo, wyciskanie, triceps pracuje, nie da się tego uniknąć. Brzuch osiem serii, możecie robić, y, po cztery serie w każdym treningu, będziecie mieli szesnaście. Brzuch to już trenujcie jak chcecie. Czwórki na same czworogłowe trzynaście serii, na dwójki dziewięć serii, w nawiasie jedenaście, bo dwójki pracują również w, tutaj w przysiadach, pracują w innych ćwiczeniach na nogi, dwójki również pracują. Pośladek i reszta, który też pracuje tu przecież w przysiadach i tak dalej, osiem serii. Na nogi łącznie wychodzi trzydzieści serii w skali tygodnia. Taka ilość serii, którą tutaj widzicie na ekranie, to jest objętość tygodniowa, która jest wystarczająca do budowania masy mięśniowej. Jeżeli chodzi o cztery treningi w tygodniu, taka objętość w zupełności Wam wystarczy. Nie patrzcie, że na biceps jest sześć, tylko że na triceps jest sześć, bo te mięśnie pracują też w innych ćwiczeniach, tak? Więc nie można tego liczyć, że tylko masz jedno ćwiczenie na biceps. Biceps pracuje bardzo mocno przy podciąganiu, przy wiosłowaniu, więc ta ilość serii stricte na biceps jest mała, ale ogólnie biceps jest przetrenowany dobrze. To samo, y, można powiedzieć na przykład o barkach. Przerwy pomiędzy ćwiczeniami dziewięćdziesiąt sekund, pomiędzy tymi głównymi, czyli ciężkimi, tam gdzie ta ilość powtórzeń jest mniejsza, pięć osiem, warto sobie dać dwie, dwie i pół minuty nawet. O metodzie progresji jeszcze raz powtórzę, jeżeli mamy osiem dziesięć, robimy ciężarem na osiem powtórzeń, tym samym robimy na dziewięć, tym samym udało nam się w następnym tygodniu zrobić na dziesięć powtórzeń, dokładamy kilogramy, schodzimy z powtórzeniami i tak ciągniemy w kółko, aż osiągniemy w końcu jakąś ścianę, że nie będziemy sta-, w stanie nawet, e, dodać jednego powtórzenia. Ja trenuję tym planem treningowym, efekty widzę, przetestowałem go na sobie, także jeżeli szukasz darmowego planu treningowego, to spróbuj właśnie od tego. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten plan. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu, jak ten plan Wam siadł i co ewentualnie byście w tym planie treningowym dodali. Zostawcie subika i do następnego.